I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym dla Was nagrać, tak jak już widzicie po tytule filmiku, taką aktualizację moich perfum. U mnie na kanale już jest taki filmik o perfumach. Był nagrywany chyba rok temu. Możecie zobaczyć ogólnie taką poprawę, no <clears throat> tak mi się wydaje, że jest poprawa, jak mówiłam rok temu, a jak może mówię teraz, w sensie wtedy to się tak jakby bałam tego aparatu, a teraz jest ok. No i tutaj, tak jak tutaj widzicie, mam całą swoją kolekcję perfum. Przywiozłam, oczywiście umieściłam sobie to na tej mojej fajnej tacy, którą kupiłam w Action. Na pewno widziałyście z zakupów na moim filmiku, a jak nie, to zapraszam serdecznie. Ja zakupiłam sobie tą tacę taką ładną, szklaną, bo była w bardzo dobrej cenie, 14 zł chyba, czy 13, a w Irlandii tutaj w TK Maxie też mamy takie ładne tace, ale one są drogie. No i powiem Wam, że nie potukła się, dotarła w całości. Ja miałam spakowaną ją w bagażu do luku, do samolotu, w walizce. No i przewiozłam i tak sobie umieściłam cały mój zestaw, mój zbiór, który posiadam już od jakiegoś czasu. To nie jest tak, wiecie, na bieżąco. Ja to sobie po prostu zbieram te perfumki i po prostu tak sobie je kolekcjonuję, ponieważ lubię. No i tutaj odsyłam Was do filmiku, zaraz Wam się pokażę wyżej. Aktualizacja, znaczy tam są ogólnie perfumy, które się też tutaj znajdują, tak, ponieważ ich nie zużyłam, a aktualizację nagrywam teraz. Mam tutaj chyba 6 nowych zapachów. Muszę sobie tutaj sięgnąć, bo mam w notesie sobie napisałam ogólnie o tych zapachach, nuty zapachowe, bo ja to robiłam teraz tak na bieżąco, bo przywiozłam je właśnie z Polski. To były prezenty na Boże Narodzenie, to jak i po prostu tak z okazji jakiejś tam miłej sytuacji. No i może zaczniemy od prezentów. I tak. To był prezent od mojej kochanej siostry, dziękuję pięknie. To są perfumy J'adore Dior. Tak się prezentuje, bardzo piękne opakowanie. Zapach, ja sobie będę psikała, kochani.
Żeby Wam mówić i po prostu jak są cudowne. O nie, po prostu ja kocham. Ja te wszystkie perfumy, tak jak mówiłam, ja ich nie używam na co dzień, tylko na specjalne okazje i no tak przy weekendzie, gdzieś na wyjście, bo tak jak już na pewno wiecie, ja ogólnie na co dzień używam takie dość tańsze perfumy i to są perfumki z Avonu, takie wody toaletowe. I tutaj, no dobra, ale to nie o tym, tylko przechodzę już do tematu. Ok, pierwsze J'adory Diory są to perfumy francuskie, pojemność mamy 100 ml. Tak się prezentują. I ja już Wam mówię, no przeczytam Wam tutaj, jakie są opis tych perfum. J'adore Dior to szlachetny kobiecy zapach stworzony w hołdzie dla miłości Christiana Diora do kwiatów. Główne nuty zapachowe jest tak: kwiat ylang ylang, róża damasceńska i oraz jaśmin. No to po prostu powiem Wam, na pewno kto lubi takie fajne, delikatne, mega kobiece zapachy, no to ten J'adore Dior na pewno Wam wpadnie w oko. Ten stolik mi tutaj tak drga niestety, ale to nic. Następne perfumy był to prezent na gwiazdkę? Nie, chyba przed gwiazdką, jakoś coś takiego. Są to bardzo fajne, zobaczcie opakowanie, mega. Ja już kiedyś oglądałam te perfumy w perfumerii u nas tu w Irlandii. No i bardzo mi się podobały, ale są dość drogie. I pojemność tych perfum jest to 50 ml. Są to perfumy Moschino Toy. Bardzo fajne opakowanie. Zapach cudowny. Psiknę specjalnie dla Was. Zapach słodziutki, delikatny. Och, mega, bardzo mi się podoba. Tą główkę od tego misia chyba zostawię dla mojej siostrzenicy, bo ona na pewno się pobawi taką główką. To jest plastikowe, więc będzie fajnie. Nutami głowy, o, w ten sposób, nie mogę się wysłowić. Nutami głowy są mandarynka, jabłko, magnolia. <clears throat> Nutami serca piwonia, biała porzeczka, jaśmin. <clears throat> I jest to zapach kwiatowo-drzewny. I tutaj mamy napisane piżmowe perfumy. Kwiatowo-drzewne, no właśnie, tak. I bazą tych perfum jest drzewo sandałowe, takie orientalne, drzewo piżmowe i piżmo. Tak jak Wam właśnie mówiłam, kto lubi takie fajne, specyficzne ala takie delikatne, ale to nie jest mdły zapach, to jest taki właśnie coś orientalny. Jeżeli lubicie orientalne perfumy, to tak to będzie dla Was i polecam Wam sprawdzić sobie zapach tych perfum, są świetne. <clears throat> Ja nie lubię takich, powiem Wam, bardzo mdłych. Mam jedne takie perfumy pudrowe, ale one są takie, no powiem Wam, na okres jesienno-zimowy to spoko. Później, co ja mam dla Was? Kolejne perfumki, aha, to będą perfumy, to nie są perfumy, kochani, to jest woda toaletowa. Pojemność tego to jest 100 ml i to są Eau des Jardins. Eau des Jardins. To jest taka fajna woda toaletowa. Ona jest tej firmy Clarins. Na pewno znacie kosmetyki z firmy Clarins. Bardzo dobre są kosmetyki z tej firmy, francuskie. I do tego w zestawie właśnie była taka perfumetka mała do kompletu. I tutaj ją chyba można odkręcić. Tak. To jest wszystko szklane, ale ten zapach mnie tak rozwala, powiem Wam, tak mnie to rozwala, bo to są, powiem Wam, perfumy mega wakacyjne. To są typowo, no znowu mówię perfumy, to jest typowo taka woda perfumowana wakacyjna. Bardzo fajnie się utrzymuje na ciele, bardzo zapach to jest po prostu, no przywołuje po prostu nic więcej jak wakacje, słońce, plaża, to jest to, czego nam brakuje teraz. I tak, jest, tak jak mówiłam, jest to woda perfumowana, pojemność 100 ml, bardzo fajny, świeży, wakacyjny zapach, no po prostu kojarzy mi się z takimi gorącymi tropikami, mega. I już Wam czytam, co tutaj jest. Wyjątkowe połączenie olejków esencjalnych oraz aroma i fitoterapeutycznych. O, mega. Właściwości roślin. Są tutaj cytrusowe. Mamy tutaj ogólnie główne nuty głowy cytrusowe, różane. Nuty zachwycają niczym magiczny ogród. Dokładnie, magiczny ogród, ale ja bym to jak dla mnie takie dla zmysłów zapach to jest bardzo świeży, taki no tak jak mówiłam, wakacyjny, taki mega, że po prostu taki pchający do działania, że Wam się chce po prostu wszystko. No ja uwielbiam to, po prostu uwielbiam.
Uwielbiam ten zapach, musicie sobie go powąchać. U nas możecie chyba go... Wiem, że chyba w perfumeriach, nie wiem czy on jest, ale na pewno jest w sklepach Boots i chyba w Bootsie, tak, w Bootsie, tak. No to i w aptekach u nas, zapomniałam, jeszcze w aptekach to jest, tak, one są w aptekach. Następne perfumki to są, dostałam je właśnie, fajnie mi się będą kojarzyć, ponieważ dostałam je teraz w prezencie. Jest to nazwa Lady Million i to jest taki diamencik. Pojemność mamy 30 ml i są to perfumy. Tak, dostałam je właśnie teraz na przyjazd po tak długiej przerwie z moim narzeczonym i wzruszyłam się trochę. No i powiem Wam, że będą mi się bardzo miło kojarzyć te perfumy. Są świetne, piękny zapach, kobiecy, taki do małej czarnej, przepiękne są. I już Wam, one widzicie, one tak nie stoją na prosto, tylko taki to jest diamencik, czyli on się opiera na swoich ściankach. No i wybaczcie mi, że się tak wzruszyłam. No i, ale co to, trzeba być naturalnym, prawda? No i już Wam mówię, jakie to są perfumy. Lady Million są to Paco Rabanne, to zapach piękna i hołd dla siły kobiecości, dokładnie. Ja mówię do małej czarnej, ale to są takie wdzięczne te perfumy, takie mega kobiece i właśnie też mi się kojarzą, tak jakbym powiedziała, do siły kobiety, to do Marilyn Monroe bym je bardzo porównała. I tutaj mam napisane, są tu białe kwiaty w tych perfumach, arabski jaśmin, malinki, a akcent, malinowy akcent, esencja kremu i jest tutaj malinowy akcent i esencja kremowego miodu. Coś takiego, powiem Wam, lekko ciężkiego, bo to nie są lekkie perfumy, lekko ciężkie, ale są bardzo, no na takie specjalne okazje, to tak na co dzień raczej nie, bo są troszkę ciężkie, ale do małej czarnej, do jakiejś restauracji, na jakieś fajne wyjście, oczywiście tak. Ja tak siedzę zgarbiona tutaj, ale już się prostuję. I z tej kolekcji, którą mam, tak jak mówiłam, dołączyło tutaj 6 zapachów. Tutaj mamy 4 i ostatnie 2 to są Ritualsy. Pierwsze polecą może te różowe.
Te sobie na razie tu odłożę. Pierwsze lecą, ja bardzo lubię kosmetyki z Ritualsa, na pewno już wiecie, wody toaletowe też tak na co dzień, odświeżające olejki do ciała, olejki pod prysznic, no cały ich asortyment. I mam tutaj, jestem zadowolona, ponieważ jestem szczęściarą i mam tutaj perfumy. To są perfumy, już Wam mówię, jak one się, Fleurs del Himalaya, Fleurs de Himalaya. Jest to pojemność 60 ml. Zapaszek mamy też słodkawy, orzeźwiający. Słodki, ale nie taki mdły. Pamiętajcie, bardzo fajne, świeże, odświeżające, nie mdłe, nie są mdłe. Już Wam mówię, tutaj mam taki krótki opis, bo nie mogłam znaleźć czegoś takiego dłuższego, żeby coś tutaj nam powiedzieli. I mamy zapach kwiatowy, piżmowy, pudrowy, różany i słodki. Tak można to opisać. Właśnie nie miałam tutaj nigdzie napisane właśnie, jakie tutaj mamy słodkie. No to byście kojarzyły, prawda, z jakimiś też owocami. No ale tutaj nie mam. Jest tylko główne nuty to jest kwiatowy, piżmowy, pudrowy, różany i słodki. No to tak jak mówiłam, one są bardzo fajne, takie odświeżające, słodkie, wyczuwalny, delikatnie też pudrowy zapach, ale bardzo lekko, ponieważ są mega odświeżające na okres wiosenno-letni, no to jak znalazł na jakąś fajną randkę, wiecie, coś fajnego. <laughs> Okej, dobra, tutaj mamy jedne, następne mamy Rituals Ocean Infini. Tak się prezentują. Też pojemność mamy 60 ml, białe, białe, no takie morski kolor, taki niebieściutki. No i tutaj mamy zapach, już Wam psikam, bo ja mylę się w tych wszystkich zapachach i muszę sobie zawsze odświeżać. Wiecie co? Morski, taki związany z morzem, z solą. Świeży bardzo. No i bardzo taki, ten jest bardzo taki randkowy, a ten jest taki odświeżający, taki bardziej fajny na jakiś wyjazd, coś takiego. Morski, no kojarzy mi się tak z jakąś sól morska, taki lekko chłodzący, taki jakby lekko lodowy. No coś takiego, ale już Wam mówię, co tutaj mam napisane. Jest to zapach morski, wodny, aromatyczny, piżmowy, świeży, owocowy, słodki i mamy tutaj w nim napisane, że jest gruszka i konwalia. No właśnie, tak mi się kojarzyło coś z takim lekkim, lodowatym zapachem, bo konwalia ma też taki piękny, fajny, specyficzny Leśno, taki kwiatowy zapach. Piękne są te perfumy, tak samo. Wszystkie te ogólnie moje perfumy mają w sobie właśnie taki zestaw, nie zestaw, tylko na bazie są takich słodko orzeźwiających, takich piżmowych. Ja lubię takie w ogóle zapachy słodko orzeźwiająco piżmowe. Tutaj pozostałe te zapachy, tak jak mówiłam, odsyłam Was do mojego filmiku, bo tam bardzo dokładnie mówię. Jeszcze jakbyście chciały, to Wam mogę tylko tak na szybko powiedzieć. Tu mamy Jimmy Choo, bardzo fajny też taki ostry zapach. Tutaj mamy na wiosnę, wiosnę, lato Acqua di Gio Giorgio Armani, też bardzo fajny zapach. Ten bardzo lubię, Dolce Gabbana No. 3. Słodziutkie, odświeżające. Tutaj mamy Emporio Armani Because It's You. To są bardzo słodziutkie perfumy, ale bardzo słodkie. Jeżeli ktoś lubi słodkie, to są bardzo słodkie, bardzo fajne. No to na okres jesienno-zimowy świetne są. I tutaj jeszcze mam Occitan, L'Occitane chyba, coś takiego, no nie wiem. Ale to są też bardzo fajne francuskie perfumy. Tu mamy, tak, to są perfumy. Ja je kupiłam kiedyś na lotnisku. Też są bardzo fajne, takie słoneczne na wakacje, by mnie coś tak, bardzo są podobne z tymi z Clarinsa. To są te. No i ostatnie moje tutaj, które są, to są Carolina Herrera. Tutaj mamy 212 Sexy. Bardzo fajne perfumki. Tutaj macie ogólnie, one się tak prezentują, że są dwie, ile tu jest pojemność? Dwie, znaczy 60, czyli dwie trzydziestki. Możecie sobie włożyć do torebki. Tutaj, o, widzicie, w takich małych, fajnych, szklanych flakonikach i zapach to jest, powiem Wam, taki kobiecy, zmysłowy, po prostu są zarąbiste. Ja mam bardzo fajne wspomnienia z tymi perfumami i też Wam serdecznie je polecam. No i co, kochani moi? Mam nadzieję, kochane, ogólnie, że wytrwałyście do końca. Już mi miga tutaj bateria, muszę się streszczać. To tak się prezentuje ta moja kolekcja tych perfum. Zrobiłam aktualizację 6 moich nowych zapachów. Mam nadzieję, że któreś perfumy Wam przypadły do gustu. Dajcie znać, czy może posiadacie, jesteście posiadaczkami któryś perfum tutaj z tych, które ja mam. Byłoby fajnie, tak miło. Piszcie pod filmikiem, bo jestem bardzo ciekawa, które posiadacie, czy lubicie takie, jak Wam mówiłam, jak ja tutaj posiadam, takie słodko-piżmowo, orientalne, żeby były świeże po prostu. No i co, kochani, Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku. Przysyłam moc buziaków. Pozdrawiam Was serdecznie. Kto nie subskrybował, zapraszam. Kto nie subskrybuje mojego kanału, zapraszam serdecznie. Będzie mi mega miło. Zapraszam również do kciukowania, do komentowania. No i pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Trzymajcie się. Pa!